Informacja o imprezie plenerowej Grzyby dwa tysiące dziewiętnaście oraz innych planowanych działaniach i przedsięwzięciach kulturalnych w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Takiej informacji udzieli nam pan dyrektor Tadeusz Bartoś. Proszę bardzo, panie dyrektorze.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Pierwszego września bieżącego roku na terenie kompleksu sportowo-rekreacyjnego w Harasiukach odbyła się szesnasta edycja imprezy kulturalno-rozrywkowej Grzyby Harasiuki dwa tysiące dziewiętnaście. Imprezę rozpoczął wernisaż wystawy pokonkursowej Piękno Podkarpacia i po nim nastąpiło oficjalne otwarcie imprezy przez wójta gminy Harasiuki, pana Krzysztofa Kiszka. Głos zabrali również goście zaproszeni. Po przemówieniach ogłoszone zostały wyniki wojewódzkiego konkursu Piękno Podkarpacia, w którym pierwszą nagrodę otrzymała Karolina Mazurek z Sierakowa, drugą Agnieszka Czernik z Huty Krzeszowskiej, a trzecią nagrodę Elżbieta Szalonek z Rudnika. Nagrody pieniężne ufundował Wojewódzki Dom Kultury w Rzeszowie. Następnie na scenie zaprezentował się chór Męski Klucz z Majdanu Starego oraz kapela Flisacka z Gminnego, znany zespół disco polo Megusta, a następnie odbył się konkurs tegorocznej Gwiazdy Wieczoru, czyli zespołu Łzy. Imprezę zakończył festyn, na którym do tańca przygrywał zespół Exciter. W nawiązaniu do osiemdziesiątej rocznicy napaści Niemiec na Polskę zorganizowano wystawę uzbrojenia armii z okresu drugiej wojny światowej zatytułowaną Militarne Dziedzictwo Regionu, przygotowane przez Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznej dwudziestej czwartej Jarosławskiej Dywizji Piechoty w Jarosławiu. W trakcie imprezy odbyła się degustacja dań regionalnych oraz zupy grzybowej. W ramach pokazu dawnych zawodów zobaczyliśmy wyrób naczyń glinianych na kole garncarskim oraz wykonywanie zabawek z drewna. Dla najmłodszych było udostępnione wesołe miasteczko nieodpłatnie w godzinach od trzynastej do piętnastej. Koszty grzybów przedstawią się na, następująco. Środki zaplanowane w programie.